Zacznijmy od podstawowych informacji. Dla domu o tej powierzchni potrzebujesz około dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt litrów propanu rocznie, co sprawia, że zbiornik o pojemności dwa tysiące siedemset litrów wydaje się być minimalnym rozwiązaniem. Te dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt litrów bierze się z mojego doświadczenia, ponieważ znaczna większość klientów mieści się w zużyciu na poziomie piętnastu litrów na metr kwadratowy. I ten przelicznik trzeba przyjąć na stałe, dobierając zbiornik dla swojego domu. Jednak warto zastanowić się nad wyborem większego zbiornika, ponieważ może to przynieść wiele korzyści. Na przykład zbiornik o pojemności trzy tysiące sześćset litrów stanowi doskonałą alternatywę, ponieważ wymaga takich samych odległości jak zbiornik cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt litrów, a jest przy tym o tysiąc złotych tańszy. Z kolei zbiornik o pojemności cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt litrów mimo wyższej ceny może okazać się bardziej opłacalny w dłuższej perspektywie czasowej, ponieważ różnica w kosztach zakupu zwróci się już po dwóch sezonach grzewczych. Warto również zwrócić uwagę na lokalizację zbiornika. Jeśli zdecydujesz się na zbiornik o pojemności cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt litrów, będziesz potrzebował około dziewięciu metrów odstępu między ścianą budynku a granicą działki, jeżeli montujesz go równolegle. W przypadku mniejszych działek dobrym rozwiązaniem może być wybór zbiornika podziemnego, który zajmuje mniej miejsca i jest mniej widoczny, bo jest schowany. Dokładne odległości dla każdego typu i rozmiaru zbiornika znajdziesz w jednym z odcinków na kanale. Decydując się na większy zbiornik, zyskujesz nie tylko większą elastyczność w zakresie tankowania latem, gdy ceny są niższe, ale także rzadsze dostawy gazu, co oznacza mniej kłopotów dla Ciebie. Dodatkowo większy zbiornik zapewnia lepszą wydajność odparowania, co jest szczególnie istotne w zimowe dni. Daj znać w komentarzu, jaki zbiornik według tego wzoru powinien stanąć na Twoim podwórku. Koszt zakupu zbiornika, montażu oraz projektu to około dziewiętnaście tysięcy złotych brutto. Choć może to wydawać się dużą inwestycją na początku, warto pamiętać o oszczędnościach, które przyjdą w kolejnych latach.